Cześć, witam Was serdecznie ponownie w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mamy środek zimy, końcówkę stycznia, minus cztery stopnie, jest trochę zimno, także będziemy się, myślę, streszczać. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną nowością, mianowicie dobrze Wam znanym modelem ASIX X R dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to model z najwyższej półki ze stajni ASICsa, z jednej z największych <clears throat> firm dystrybuujących chińskie krosy na nasz polski rynek i przychodzą dzisiaj nam z nowym modelem, znaczy z modelem znanym, model X R dziewięćdziesiąt dziewięć, ale z nową jakością, ponieważ jest to pierwszy w Polsce chiński dwusuw o pojemności dwieście pięćdziesiąt. Przypominam, cross ten jest nadal bez homologacji, jednak mamy tutaj zupełnie nową konstrukcję, inną, nie jest to typowy silnik czterosuwowy, tylko typowy dwusuw. Model silnika M T dwieście pięćdziesiąt o pojemności dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, generuje moc trzydziestu dwóch koni mechanicznych, także nawet przy pojemności trzysta, dwieście pięćdziesiąt centymetrów jest to pojazd mocniejszy niż trzysetka w czterosuwie. Do tego ASIX wypuści również model X R dziewięćdziesiąt dziewięć o pojemności trzysta i będzie to chyba najmocniejszy chiński cross na rynku, ponieważ będzie generował moc około czterdziestu ośmiu koni mechanicznych, także już naprawdę petarda. Zbliżamy się tutaj do tych mocniejszych jednostek marek premium, takich jak Yamaha czy K T M. Także jeśli chodzi o ten nowy model, to nie zdziwi-, nie zdziwiliśmy się wcale, że postanowili tu rozszerzyć gamę o pojazdy dwusuwowe i że wpakowali to akurat w model X R dziewięćdziesiąt dziewięć, ponieważ jest to najsolidniej wykonany model ze stajni ASICsa. Przy okazji również, co za tym idzie, cena również jest jego najwyższa, ponieważ model czterosuwowy kosztował około trzynastu tysięcy. Ten model na gotowo będzie kosztował szesnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nic nie zmieniło się tutaj względem trz-, czterosuwa, mamy tylko po prostu konstrukcję silniku, silnika dwusuwowego. Całą resztę mamy tutaj najwyższej jakości, yy, czyli, yy, tłumik ze stali nierdzewnej, bardzo dużo elementów wykonanych aluminiowych na C N C, co przy tej, przy tych gabarytach crossa, bo to jest najwyższy cross ze stajni również ASICsa, yy, powoduje, że jego masa jest stosunkowo obniżona, żeby nie był ten cross dla nas za ciężki. Mamy tutaj hamulce tarczowe, hydrauliczne, y, pełna hydraulika z przodu i z tyłu, koło, te, koło typowo dwadzieścia jeden osiemnaście, felgi również aluminiowe, do tego takie podzespoły aluminiowe jak kierownica, czy też aluminiowe podnóżki lub osłona dolna silnika. Amorty-, amortyzatory z przodu regulowane upside down, tylny, centralny również gazowo-olejowy też w pełni regulowany. Co do gabarytów tego crossa, to nadal niezmienny, y, długość dwa metry dziesięć centymetrów, wysokość siedziska dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, Pozostałe dwieście pięćdziesiąt i trzysta tak standardowo mają około trzy do czterech centymetrów mniej, także będzie to, jak powtarzam, najwyższy cross. Maksymalne obciążenie sto trzydzieści kilogramów. Pokażę Wam, jak ja na nim wyglądam, chociaż już mogliście widzieć na poprzednim filmie. Ja przy wzroście metr osiemdziesiąt, no jestem, tak powiem szczerze, na styk, na styk tego crossa. Dla mnie osobiście jest wyższy, ja preferowałbym crossy niższe. Ale dla wyższych użytkowników, czy też niższych, ale wprawionych w jeździe offroadowej, myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu. Posłuchajmy jeszcze, jak pracuje charakterystyczny motor dwusuwowy. Także tak tam pracuje <clears throat> właśnie ten motor dwusuwowy. Yy, uprzedzając komentarze, pojazd był już wcześniej odpalany, także jest rozgrzany, nie pałujemy go tutaj na zimnym silniku, także wszystko się zgadza. Nie katujemy tych maszyn na samym początku. Także to tyle z naszej krótkiej i szybkiej prezentacji. Yy, czekamy na model trzysta, który, przypomnę, będzie generował czterdzieści osiem koni, także to będzie raczej prawdziwa bestia. Nie możemy się już doczekać, już niedługo u nas w salonie. Model dostępny u nas we wszystkich trzech kolorach, w żółtym, czerwonym i niebieskim. Sprzedaliśmy teraz na dniach dwie sztuki. Dostaliśmy już feedback od pierwszego klienta, który kupił go w piątek, przejechał nim w weekend kilka motogodzin. Oddzwonił do nas w poniedziałek, że jest bardzo zadowolony, także pierwszy feedback jest pozytywny. Mamy nadzieję, że tak będzie z całym modelem i wszyscy klienci będą zadowoleni. Bo w ogóle model ASIX X R dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli chodzi o czterosuwa, już jest z nami rok na polskim rynku. Nie było z nim żadnych problemów, nie przypominam sobie, żebyśmy mieliśmy, żebyśmy mieli jakieś reklamacje, nawet na jakieś głupie tematy typu yy, ma, manetka sprzęgła czy manetka hamulca. Nic z takimi rzeczami się nie działo. Z elektryką również nie ma tutaj żadnego problemu. Także zapraszamy Was serdecznie cały rok, bo na quady i na krosy nie ma sezonu. Możemy jeździć na nich cały rok. Co prawda w tych temperaturach dla troszkę odważniejszych, ale znamy takich wielu. Nie ma z tym żadnego problemu. Zapraszamy Was do odwiedzenia nas w Nakle nad Notecią przy ulicy Olszewskiej jeden. Zapraszamy Was na naszą stronę internetową w w w kropka salon dwa kółka kropka p l, na nasze social media, na naszego Facebooka, Instagrama, od niedawna TikToka i oczywiście na naszego YouTube'a. Klikajcie dzwoneczki, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, bądźcie z nami na bieżąco, bo co chwilę wrzucamy kolejne nowości, nie zatrzymujemy się. Zapraszamy Was również do kontaktu mailowego czy telefonicznego. Przypominam również o pełnym finansowaniu. Udzielamy kredytów, udzielamy leasingów, także każdy z nas Każdy z Was znajdzie dla siebie dogodną opcję. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, pozdrawiam i do zobaczenia.